Cześć, nazywam się Mirosław Baściuk, jestem mistrzem stylu Hung Gar Kung Fu. Znajdujemy się obecnie w, w sali treningowej Akademii Kung Fu Tygrys i Żuraw. I chciałbym Wam powiedzieć parę słów o tym, czym jest Kung Fu, skąd się wywodzi. Pewnie każdy z Was słyszał nazwę Kung Fu, którą używamy do określenia tradycyjnych sztuk walki, szczególnie pochodzących z Chin. Natomiast trzeba powiedzieć, że jest to nazwa nie do końca pełna, tak? Bo ponieważ Kung Fu tak naprawdę oznacza wysoki poziom specjalizacji w jakiejś dziedzinie, energię, którą należy włożyć, żeby ten poziom specjalizacji osiągnąć. I teraz to, co my tutaj trenujemy na tej sali, to jest Hung Gar Kung Fu albo Hung Gar Kuen, to znaczy styl rodziny Hung i staramy się osiągnąć właśnie tą wysoką biegłość w, ty, w tym stylu. W Polsce oprócz Hung Gar Kung Fu znane są tak na pewno Wam takie nazwy jak Wing Chun albo Choy Li Fat i te trzy, trzy główne odłamy Kung Fu rozwijają się w Polsce bardzo dobrze. Hung Gar jest również określany jako styl pięciu zwierząt. Z tyłu za mną widzicie dwa dominujące zwierzęta, czyli tygrys i żuraw, które są trochę przeciwstawne do siebie, tak? Tygrys reprezentuje siłę, właśnie taką twardość, agresję, natomiast żuraw to przeciwieństwo, tak? Raczej płynność, unikanie ataków i to wiąże się też z historią tego stylu, ponieważ mistrz, który założył, był mistrzem stylu tygrysa, jego żona była mistrzynią stylu żurawia i połączyli ten styl w początkowej fazie. Później doszły kolejne zwierzę, zwierzęta, jak smok, lampart i wąż, i każdy z nich charakteryzuje się trochę in, innym sposobem ruchu. To jest sztuka walki, takie jak i inne. Trochę wykorzystujemy trochę inne narzędzia treningowe do, do wzmacniania naszego ciała. Jest to najtwardszy styl Kung Fu. Tutaj również pracujemy z oddechem i z tą, tak nazwijmy to, z energią chi, ale tak naprawdę chodzi o oddech, który jest, jest najważniejszym elementem treningowym.
Right there. I'm coming right away, my dear.